Dzień dobry, witajcie moje drogie wagi. Zapraszam Was dzisiaj do czytania dla Was na październik. Jak się ten miesiąc pokazuje w ogólnych energiach dla Waszego znaku, co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. O miłości, o sytuacjach rodzinnych, finansowych, zawodowych, również z drugiej talii dorzucę dwa słowa. Oprócz tego na koniec, jak zawsze, wyciągnę dla Was przesłanie z karty anielskiej, czyli wskazówkę, radę, podpowiedź, w którą stronę kierować swoją uwagę, czym się kierować, żeby wyjść na wszystkim tym jak najlepiej. Życzę wszystkim wspaniałego miesiąca. Dziękuję za polubienia. Proponuję pomóc trochę energii. Jeżeli Wam się będzie film podobał, to poproszę o lajki, komentarze. Warto jest zasubskrybować, wtedy się jest na bieżąco. Zapraszam Was również do czytań indywidualnych i można się kontaktować przez moją stronę internetową w tej sprawie. To zacznijmy. Co widać dla Waszego znaku? Jak się ten miesiąc zaczyna? Mamy energię karty świata, czyli podsumowań to jest energia. Można w tej energii dostać wszystko, na co się pra- pracowało w związku z sytuacjami, jakie Was dotyczą. Czyli w karcie świata widzimy efekty. No najfajniej jest, jak te efekty są sukcesami, tak? Tutaj można widzieć jak najbardziej sukcesy. No ale um, można też widzieć po prostu zakończenia cyklów. No i e, oczywiście w karcie świata można widzieć również kontakty na dalsze odległości albo w ogóle oddalenie lub e, właśnie takie interakcje zagraniczne, na przykład nowe miejsca, otwieranie się na nowych ludzi, na nowe miejsca, ponieważ jak się zorientujemy, że w tym miejscu, w którym jesteśmy, właściwie osiągnęliśmy wszystko, prawda? I to może dotyczyć i naszych, naszej pracy, i naszych relacji. Tutaj mamy komplet, właściwie nie wiemy, co z tym mamy dalej zrobić, to możemy albo w takim stanie zostać, albo właśnie poszukać nowych inspiracji, poszukać czegoś nowego. I to nam proponuje właśnie Karta Świata, zacząć wszystko od początku, ale z energią, powiedzmy, na wyższych wibracjach już jesteśmy w karcie świata, niż byliśmy przed rozpoczęciem tego cyklu. Więc świat otwiera nas na nowych ludzi, nowe miejsca.
Stąd może wskazywać również podróże. Do tego, do tej karty świata mamy pustelnika, który w ogóle mówi nam o kontaktach na odległość, o działaniu na odległość, o tym, że waga z początkiem miesiąca może znajdować się w miejscu gdzieś w oddali, gdzieś w samotni. <laughs> A jak nie w samotni, to w każdym razie no, nie ma tego, co na co dzień, tego kontaktu takiego jak na co dzień. Ponieważ pustelnik, no to jest, może być samotność, nie musi być to nic złego, prawda? Dlatego, że coraz częściej uczymy się, że <laughs> samotność okazuje się często ciekawsza niż związek, a na pewno spokojniejsza. Więc w pustelniku mamy ten spokój i pokierowanie się własną wewnętrzną mądrością. Na, um, oczywiście i może tu dochodzić, może tu oznaczać, te karty mogą oznaczać wszelkiego rodzaju zakończenia, wycofywanie się, brak zainteresowania, utratę tego zainteresowania czymś lub kimś. Na wyzwaniu mamy króla buław. To wyzwanie może nam pokazywać osobę, która w tym momencie coś chce od nas uzyskać na siłę, można powiedzieć, tak? Która stara nas się kontrolować, mieć na nas większy wpływ niż prawdopodobnie powinna. Jest tu też pokazana rywalizacja lub walka lub konflikt, który nam nie sprzyja. Ten e, król lew, król buław może być e, właśnie lwem, może być strzelcem lub baranem albo osobą o takich cechach charakteru, wyglądu, osobowości. Ten król buław, no on tutaj może coś na nas wymuszać, może stwarzać presję, może chcieć nami rządzić albo zarządzać, prawda? Bo on ma to we krwi, żeby stawiać na swoim, z tym, że w tym momencie, kiedy go mamy w opozycji, to tak jakby na przykład, jakby to opisać na takim przykładzie związkowym, relacyjnym, to my widzimy, że na przykład gdzieś oddaliliśmy się albo chcemy odejść lub chcemy wyjść z relacji w spokojny sposób, a tu ten król buław nam na to nie pozwala i on nadal z nami utrzymuje kontakt i chce nami rządzić. To to jak najbardziej moglibyśmy widzieć. Natomiast my działamy, wy, czyli działamy w sposób e, dyplomatyczny, udaje nam się pogodzić ogień z wodą, jesteście dobrymi negocjatorami w umiarkowaniu, e, które pokazuje, w jaki sposób wy działacie, co wy robicie, to wy potraficie czy pogodzić e, dwie sprzeczne racje, opcje, działania swoje, czy zawodowe, czy relacyjne. Tutaj w umiarkowaniu jest no, spokój również, ale jest taka błogość trochę, czyli faktycznie niczego nie zmieniam i staram się utrzymać balans we wszystkim, co robię. Do umiarkowania jest pokazana karta dziesiątki pucharów, więc można powiedzieć, że w dużym stopniu kieruję się miłością albo jestem otoczona osobami, a zwłaszcza najbliższymi osobami lub rodziną, która bardzo mnie wspiera. Dziesiątka kielichów pokazuje, że no, te relacje bardzo dobrze się układają albo nawet mm, może pokazywać naprawdę taką pełnię, jeżeli chodzi o uczucia, czy miłość, czy spełnienie życzeń um, związanych z emocjami i uczuciami. W Waszych myślach pokazana jest dwójka mieczy i dwójka mówi o wyborze, który jest trudnością i nad którym trzeba się przede wszystkim skupić, więc chcę wybrać dobrze i chcę się pokierować logiką przede wszystkim, ale przede wszystkim chcę uniknąć zgiełku, czyli odsunąć się od wszystkich podpowiedzi, od hałasu i w ciszy zastanowić się nad tym, jaką decyzję podjąć. W dwójce mieczy zmierzamy do tego, żeby się pogodzić, żeby się pojednać, żeby zawrzeć porozumienie, a oczywiście może być też mowa o umowie. O umowie. Do dwójki mieczy jest pokazana szóstka pucharów. O, tutaj możemy mieć na przykład umowę, rozmowę, dogadanie się z kimś, kogo bardzo lubimy, albo z kimś z naszej przeszłości, albo może tutaj w szóstce chodzić o dzieci lub sprawy z nimi związane. Możemy mieć tu pokazane miłe spotkanie. No natomiast to spotkanie, jakbyśmy patrzyli ze strony emocjonalnej trochę, to jest takie, że trzymamy w nim dystans wtedy. No my nie wchodzimy, nie angażujemy się w te wszystkie emocje. Połowa miesiąca pokazana jest dla Was w pustelniku, czyli tą kartę już znacie, już mieliście tutaj w tym czytaniu. Pustelnik wszystko, co ma do zrobienia, robi samodzielnie. To też niekoniecznie, że potrzebuje relacji, niekoniecznie, że potrzebuje związków, a w Waszym przypadku nie potrzebuje też konfliktów. I z wszelkich konfliktów, nieporozumień będziecie się wycofywać. Pustelnik jest pokazany z kartą wieży. No wieża może mówić dla kogoś w takiej sytuacji również o przeprowadzce i stąd wynika to oddalenie, zmiana, prawda? Może tu oznaczać dla kogoś remont, może wieża oznaczać z takich przyziemnych zupełnie spraw również jakieś awarie w domu związane z prądem, z elektrycznością lub jakiekolwiek tego typu. I, a jeżeli byśmy bardziej duchowo czy tak filozoficznie do tego podeszli, to widzimy tutaj pustelnika jako eremitę, czyli człowieka, który idzie w głąb siebie, żeby zdobyć informacje na swój temat i podjąć jakieś mądre rozwiązania, a przede wszystkim może tu być również pokazane, że to, co planował jako ten eremita, na przykład w wieży mu się wali, <laughs> prawda? Czyli w wieży mamy pokazaną tutaj stratę, ale trudno to rozstrzygnąć w tym momencie, bo oddalenie na przykład w momencie, kiedy jesteśmy w energii miłości, porozumienia, zrozumienia, również może być dla nas pewnego rodzaju stratą, brakiem, który nas dotyka bardziej <laughs> niż byśmy chcieli, prawda? Czyli właśnie na różnych polach to czytanie można widzieć, bo z drugiej strony jakby nie przypisywać żadnych pozytywnych albo mniej korzystnych interpretacji, to widzimy, że po prostu na przykład wyjazd kogoś w inne miejsce nie pasuje do tego albo nie pasuje komuś, z kim jesteście w relacji. Tą osobą po prostu może być ten król buław, stąd jest sprzeczność, tak? Tu jest konflikt, działanie i wyzwanie naprzeciwko tego. Dlatego, że wasz miesiąc właśnie kończy się dla was, jeżeli chodzi o relacje i związki, to wygląda jakby bardzo przyjemnie. Tutaj mamy dwójkę kielichów, która mówi o spotkaniach, zaufaniu, miłości, pierwszych krokach w tworzeniu relacji, a do tego jest siła, która pokazuje nam przezwyciężanie trudności, dyscyplinę wewnętrzną, która nam pokazuje staranie utrzymania balansu, która nam pokazuje samozaparcie i kontrolę nad własnymi emocjami i zachowaniami. Z zewnątrz przychodzi z jasną jakąś opinią, z oceną przychodzi królowa buław, bo królowa buław może być oczywiście też lwem, strzelcem lub baranem, lub to w pracy może być menadżer, szefowa, ktoś taki, przedsiębiorca może być w królu buław, tak samo w królowej ktoś taki, kto rządzi. A as mieczy y, mówi, że z zewnątrz albo ktoś się od nas, ta królowa buław, odcina i zostawia nam jasną na ten temat informację, albo swoim postępowaniem tak się z nami komunikuje, albo po prostu przychodzi do nas informacja lub ta królowa buław ma jakiś pomysł, który powoduje, że Sytuacja, w której jesteśmy, staje się dla nas jasna. Nasze nadzieje i obawy to jest załatwić wszystko w odpowiednim czasie razem z rycerzem buław, czyli rycerz buław jako sprawczość, skuteczność, zaangażowanie w działanie, duża aktywność, duża odwaga, więc to są bardzo przyjemne energie, bo wszystko zaczyna się od działania, a Wasz punkt widzenia pokazany jest w karcie wiary i Królu Pentakli. Wiara pokazuje uznanie dla autorytetów, uznanie dla kogoś, kto przekazuje jakąś mądrość, wiedzę, szkolenia może pokazywać i dostatek. Król monet to może być pracodawca. Tutaj mogą być pokazane właśnie sprawy związane z nauką, ze szkoleniami, z korzystaniem z pomocy autorytetów, albo może ktoś sam jest takim um, dla kogoś innego autorytetem. Zobaczmy oddzielnie, jak się pokazuje dla wagi październik dwa tysiące dwudziesty piąty w temacie miłość, uczucia, relacje i związki. Miłość, uczucia, relacje i związki dla wagi. Waga na październik. To może tak, dwie karty dla singli, tak? I dwie karty dla osób, które są w związkach, w relacjach. Zobaczmy na początek miłość, uczucia, relacje i związki, co dla tych, którzy aktualnie nie są w żadnych związkach i relacjach. Mamy siódemkę buław. To te osoby nikomu się nie pozwalają wtrącać w swoje sprawy, rozpoczynają może jakieś relacje, przed nimi jakieś nowe wyzwania są pokazane i w asie buław początek w działaniu, kontakty i rydwan, wyjazdy, intensywność, wdrażanie się, postawienie sobie jakichś nowych celów. No, w karcie rydwanu mogę angażować się w nową relację, ale te nowe relacje, one przychodzą razem z działaniem. Tutaj nie jest pokazana jakaś wielka emocjonalność, uczuciowość czy miłość, tylko tu jest pokazane postawienie na inicjatywę, na kontakt, na działanie, na zrobienie czegoś, tak? To od tego zależy. Może być pokazany wyjazd do kogoś na przykład właśnie, o tak jak mówiłam przed chwilą. Co dla osób, które są w relacjach, w związkach? W związkach Co dla tych osób, które są w związkach? <laughs> Mamy tutaj szóstkę mieczy, która mówi nam o odejściach, o wyciąganiu wniosków, o opuszczaniu relacji, które um, mogły mnie narazić jako tą wagę na jakieś przykrości. Dwójka buław mówi o robieniu sobie planu na przykład do czegoś i dziewiątka monet raczej pokazuje samotność albo właśnie brak takiej osoby, z którą można by coś robić wspólnie i której towarzystwo byłoby przyjemne i ciekawe, więc w dziewiątce monet raczej widzimy dostatek materialny niż uczucia. No właśnie to jest ten jeden denar, którego brakuje nam do pełni, ale być może koniec miesiąca daje Wam zmiany w tym temacie, bo ta dwójka kielichów jednak o czymś mówi. A zobaczmy, co na finansach. Moi kochani, na finansach macie pokazaną jakąś drobną stratę, drobną myślę. Po prostu no, można, cóż, nie dostać takiego wynagrodzenia, na przykład jakiegoś się ktoś spodziewał, jakichś pieniędzy albo pieniądze wynikające z pracy trzeba będzie przeznaczyć na przykład na jakieś wydatki, które nie były przez Was zaplanowane, czyli mamy pokazane koszty, na przykład no jak to można rozumieć, ktoś musi na coś wydać, co jest związane z jego pracą, a niekoniecznie na siebie, czy niekoniecznie tak dla swojej przyjemności. No może tutaj być pokazana strata finansowa, która zmusza inne osoby na przykład do przełożenia na przykład rozwijania, rozwoju swojej firmy, czy swojej działalności, czy jakichś swoich, powiedzmy, tematów na kiedy indziej. Więc trzeba się przygotować w październiku na różnego rodzaju opóźnienia związane z finansami i nie ma się co denerwować, tylko trzeba poczekać. Jak poczekasz, to w końcu przyjdzie, tak? Praca. Mamy współpracę, dobre interesy, handel. Król monet również jest pokazany. No to zawsze on daje, on daje i koło fortuny są szanse, okazje, więc są tutaj zmiany na lepsze. Ale może akurat ktoś ma lekki dołeczek i będzie musiał chwilkę poczekać, aż przyjdą do niego pieniądze w związku z tymi nowymi um, po prostu przedsięwzięciami. Mamy koło fortuny. E, możliwe, że tutaj kończą się dla wagi pewne sprawy, ale już są pierwsze oznaki tego, że sytuacja się poprawia i można wejść w dobre interesy, można um, zyskać lepszą pozycję, bardziej stabilną.
Król monet to jest zawsze poprawa. Albo trafisz do dobrego pracodawcy, albo y, masz już zagwarantowane bezpieczne miejsce pracy, no tylko może właśnie, tak jak pokazuje wisielec, y, chwili czasu to wymaga. Ale jakby patrzeć na relacje, na sytuacje zawodowe, dwójka kielichów może również pokazywać pracę z osobą, którą lubisz, albo bliską osobą, a karta siły, że sobie dam radę, że pokonam wszelkie trudności i że mój upór, <laughs> można tak również powiedzieć, zaowocuje dla mnie czymś naj-, jak najbardziej pozytywnym. To zobaczmy jeszcze, co karty anielskie Wam doradzą, a właściwie jedna karta z przesłań anielskich, jaką będzie miała dla wag historię. Waga październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Waga. Tytuł karty Poproś. Poproś nas o pomoc w tej sytuacji, a my natychmiast zaczniemy działać w Twoim imieniu. Podlegamy wielu prawom wszechświata, a jednym z nich jest zasada wolnej woli, która pozwala Ci dokonywać własnych wyborów. Cierpliwie czekamy więc na Twoją prośbę. Wszystkiego najlepszego, drogie wagi. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.